Patrz. Dymy. Tu lejesz piwo do lejka.
No ale czekaj, czekaj, ja muszę włą- y, założyć okulary, bo jestem ślepy.
No. Tu jest, widzisz, lejek.
No, no.
Lejesz tu piwo do lejka.
No.
Tu masz kran na końcu. Tu, tu wlewasz całe piwo.
No. No.
Wsadzasz do gęby.
No.
I lejesz.
I tak.
A!
<laughs>
Dostałem dwieście pięćdziesiąt złotych, z tą gadam.
Tygodniu. Dzwoni do mnie doradca z banku, czy ja kojarzę te rekwizycje po
No to super.
Patrz, Kartezjusz,
Połowa,
kilka złotych i
Akcja Session
połowa
zatwierdzam.
dzwoni do mnie
No semi
dla mnie.
doradca z banku.
on donate.
Kojarzę.
Ty wiesz, ile jesteś, ty wiesz, ile jesteś mi winien?
Masz teraz rasa porządny i bez tłumaczeń. dwieście pięćdziesiąt złotych.
Masz teraz raz porządnie bez tłumaczeń. Patrz, Kartezjusz.
Ty, ty wiesz, ile ty jest mi, jesteś mi winien?
Ile?
A z pół miliona.
Ej, dobra, jedziemy.
<laughs>
O!
Ja wiem. To, że grasz w te gierki, to też wiem.
No.
W ogóle się do mnie nie odzywasz na fejsie i to jest e, dla mnie troszeczkę bólem, bo ja do ciebie piszę, a ty mi nie odpisujesz.
Ale... Ale ty, ale to ostatnio do mnie napisałeś prawie pół roku temu.
Co k***a, masz czasu?
Je, zobacz, ja z tą gadam, ja nagle dostałem od Kartezjusza dwieście pięćdziesiąt złotych, od Wirkowskiego sto złotych, ja już jestem ustawiony na kolejny tydzień.
To ty, a ja?
Patrz! Zobacz!
O ty żal.
Zobacz! Dymy!
Jak ja cię podsumuję, to cię...
Ale zobacz! Buła! Ale o co chodzi? Da Troma sto złotych! Jeszcze sto pięćdziesiąt złotych ja walę!
Do troma, ale o co chodzi X D sto złotych.
Ja walę taką butlę, zobacz! Z taką, z, będę leżał i walił. Ale powiedz mi była jedno, jak przyjdzie moja dziewczyna, nie? Obiecaj mi jedno, że jej nie będziesz obrażał i skomentuję, że fajnie pije.
Przecież ja jej nie obraziłem w ogóle. Jejku, jak ty gruba jesteś, Boże! O ja pierd...
Ej.
Is the end?
Ta buła! sto pięćdziesiąt złotych!
No to jesteś mi winien już pół miliona. Jesteś the best.
A, dzięki, dymy, widziałeś?
Naprawdę. Nie przepraszam Angeli, bo Angela jest gruba, i ale to jest, ale to jest Adiego wybór. Jak sobie wybrał taką grubą laskę, to jest jego problem, a nie mój, więc nie będę za nic przepraszał. To więc przepraszam cię, Angela.
Buła, nie przejmuj się, jest sądy.
Tut mir aber leid. Jak mówisz po niemiecku, to się mówi bardzo mi przykro.
dwadzieścia euro! Jośko! Jestem pijany, dwadzieścia euro, przecież to jest sto złotych ponad.
Jestem pijany.
Ale cię podsumuję, kurwa.
Jośko, Jośko, dzięki! Ojciec, ojciec mnie zuje, ojciec nie.
Ja ci, kurwa, mahonek podsumuję tak, że się nie wygrzebiesz z długów, kurwa. Zobacz.
Jośko, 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 dzięki za dwadzieścia euro. Ale buła.
No.
To, to nie znaczy, że ja dostałem dwadzieścia euro, to znaczy, to nie znaczy, że się nienawidzę, nie? Ha.
Przed chwilą powiedziałeś, że jestem twoim przyjacielem, a teraz... <laughs>
Nie, bo... Ale na przykład buła, słuchaj mnie. Na przykład wierzysz w przyjaźń między na przykład takim starym, starszym, starszym...
Nie wiem, bo ciebie nie znam, a wiesz co, sprowadziłem tu chłopaka, którego cię znam pięćdziesiąt lat i to jest prawdziwa przyjaźń, bo przyjaciela ma się jednego, a z tobą się znam przez komputer.
Ale nie! Ale nie! Ale słuchaj mnie!
My się znamy.
Ale słuchaj mnie! Ale słuchaj mnie!
Wiesz, gdybym cię nie lubiał, to bym z tobą nie rozmawiał, więc o czym, o czym będziemy gadać?
Moc...
Takim małolatem jak ty.
No, no. O, dziesięć euro! Pity niemiecka, niemiecki chuj. Jośko, kolejne dziesięć euro!
O, <laughs> kto mi tak jedzie po garderobie?
Jośko!
No to niech sobie jedzie, Boże, w dupę.
No, ale czemu nie, nie, nie obrażamy Jośko.
Jak tak jedzie. No dobra, robimy dymy, Adi. Robimy.
Ale patrz, człowieku, jak ja z, z tobą zacząłem rozmowę, nie? To miałem Mahon Wali Lopeza, to jest sześćset czterdzieści cztery złote i Mahon Wirkowski jeszcze dojebał chyba tam ze trzy stówy.
No. No to y, odłóż sobie y, połówkę dla mnie, to masz... Y,
Ale buła, ale buła zro...
nie kuła, nie, bo ty już mi obiecujesz to drugi raz. Teraz nie będziemy się tak bawić, bo ja naprawdę cię tak podsumuję, że będziesz mi winien pół miliona złotych, łebku. Bo to nie będziemy się już tak bawić, wiesz, bo to już nie jest zabawa. Bo to mnie zaczyna w troszeczkę, wiesz, powoli.
No tak, tylko...
No, bo jestem twoim aktorem, ty zbierasz za to siano, a ja z tego mam wielki... No co sobie, jak sobie, jak to sobie wyobrażasz?
No bo... Bo jakbyśmy...
No, chcesz, żebym cię załatwił? Bo mam takie możliwości, więc nie, nie cwaniakuj, że zarobiłeś sześćset złotych, bo połowa z tego jest moja, ku...
Ty jesteś moim przyjacielem, a ty jesteś moim przyjacielem, czy jesteś wro wrogiem moim?
Ja... Nie, nie, nie. Okej, jestem twoim przyjacielem, w cudzysłowiu, kur...
Na starcie!
Ale cash jest, ale cash jest cash, kur... Ty za moje pieniądze robisz sobie włosy w Turcji, kur... A ja z tego ma, a, ja, a, a ja sobie nie mogę piwa kupić, kur...
Cze?
Na przykład w tym momencie.
Poje...
Więc to nie jest takie fair. Takie fair.
Poje... Za twoje włosy.
Nie, kur... Tak się nie będziemy bawić.
<laughs>
Ja ci podam numer konta na Facebooku, masz mi wysłać pół miliona złotych.
A co, jestem milioner?
<laughs>
No. Człowieku, buła, ja cię lubię, ale pierd...
No przecież nie, no. Widzisz, jak, jak, widzisz, ty mnie wkręcasz, a ja ciebie też. Widzisz, jak ciebie też łatwo wkręcić.
No. Ja. Cieszę się, że ty jesteś taki porządny ziomek, że ty wiesz, ty się ciesi, cieszysz moim szczęściem. To mi się podoba.
A myślisz, że nie? Bardzo się cieszę. I ty na mnie zrobiłeś sobie pewnie niezłe pieniądze.
Patrz, buła, czekaj.
Myślisz, że ja ci zazdroszczę?
pięćdziesiąt złotych.
Wcale ci nie zazdroszczę. Dobra, nie wysyłaj mi nic. Prześlij te pieniądze na schronisko dla zwierząt w Szczecinku, okej? Jesteśmy dalej kumplami.